Siema, tu Krzysiekwer, a to kolejna część serii Władca Pierścieni Powrót Króla. Pora ocalić naszego biednego Froda z rąk orków.
Mr. Frodo's up in that tower. And to get myself up there, I've got to find a way to beat all these orcs.
Pyk. A macie. Dobra. Chodź tu, dziadunio, chodź tu, chodź tu. Jest!
Up there is the door, if I can find a way up.
Pięknie. Pyk, pyk. Bum, bum, bam! Idealnie. Jeszcze pod. Znakomicie. Otwieramy. No, zapraszam. Byliście przeciwko sobie. Teraz co? A teraz co? No, obydwaj padacie. A mógł tak jeden z was. <laughs> Jaki intruz? Jaki intruz? Śmiesz na mnie podnosić swój miecz? To już będziesz leżał. Pięknie. Ale co to takie pary? O, awans. Oj, chyba się cofnę. Napnę. I chyba podejdę tu. O Jezus! To jednak on jeszcze tam był. I tak się go pokonywało w ściekach. Pot, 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 pot. Pięknie, ork na hita. No wcześniej był uszkodzony, no to to wiadomo.
How am I gonna get through that?
Pyk! No jak się przebijesz, to normalnie. Dlatego dobijaj.
Get that rod! I'll cut you down to size.
Macie orków. Orkowie was jest teraz więcej.
That might be a way inside.
Pyk. Pyk! Pięknie podpalenie. Spadać. Pięknie, płońcie. O! Dopiero teraz zauważyłem, że trzeba nam 80 orków pokonać? Tak. Oj, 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 oj. Padaj. Oni się nudzą. Czyli to znaczy, że orków jest więcej. Ogólnie. Ogólnie w ogóle orków jest więcej, bo widzę na Uruk... Przeciwko Uruk-hajom po dwa orki lecą. Płońcie, płońcie. No co ty robisz, gówniarzu? Zaatakowałeś mnie.
That looks like a way up.
Dobra, ja chciałem wam pomóc. Oj, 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 oj. Dobra. No, o to chodziło. To wparować. Zrobić rozpieprz. Pięknie. Pyk, pyk, pyk. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Znakomicie. Dobra, lecimy, trzeba ich jakoś ominąć. Otwórzmy bramkę. Nie da się? Dziwne, może trzeba tam jakoś od góry wejść. Nie wiem, lećmy. O, tu są jeszcze. A tu jest inaczej, tu jest jakoś, że na odwrót. Dwóch Uruk-hai przeciwko jednemu orkowi. Lecimy, lecimy z powrotem. Leżeć. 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 A to aż trzech Uruk-hai przeciwko jednemu orkowi. Z tego co widzę, to Uruk-hai kontra Uruk-hai był. No ale to tutaj moim coś popieprzyło. Pyk. On pomylił fronty chyba. Bo się cieszył, jak tamten padł.
Wytępimy ich. No trochę mnie pociasnął. O, jest pot. Dajesz, no co się szczerzysz, też już nie będziesz żył. No. Lecim. Sam został. Jakoś bokiem trzeba to ominąć.
Maybe that's the way inside the tower.
Oj, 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 biegnij do góry. No. Tak sami siebie biją.
I hope it's safe up here.
Pyk, nieźle. Pyk. No. Pyk. Pyk, znakomicie. Dobrze. Jest pot. No nie, nie tak. Pyk. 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 A. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobrze.
This might distract them.
Co ja tu widzę? Utnij! Sam piękny pomysł! Wow! Możemy was na perfekcie. No niestety nie. A, ale wróciliśmy w tryb perfekcyjny. I znakomicie to wyszło. Myślałem, że ktoś tam jeszcze walczy. Pyk, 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 pyk. Znakomicie, znakomicie. Na dole słyszę jeszcze orki, no ale dobra, lećmy tu.
I ought to find a way.
Ale tam już nikogo nie ma. No dobra. Jak nie ma, to nie ma. No na dole słychać. Na dole słychać tych.
Don't worry, Mr. Frodo. I haven't forgot you.
Lecimy, lecimy. Frodo, Frodo, będziemy za niedługo u ciebie. Naokoło lecieć. No, dwóch przeżyło. Skubani się uchylili.
Nie mogę mu tarczy rozwalić. Aha, w tarczy go rozwaliłem. Dobra, to tak, tak można. Lecimy, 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 pusto, pusto. Bo dopiero są tu. Pięknie przygwoździliśmy ich. No ale dwóch to jak zwykle. Ktoś musi się ustać. Ktoś musi zawsze. Zawsze! Biegniemy, biegniemy. Po drabinie. Dajesz sam, dajesz!
Come on, Samwise. Going to have to find a way into that tower.
Pięknie. Tryb perfekcyjny. Jeszcze lepiej. Opuścić most, opuścić most. No, no, normalnie. A ja muszę was pokonać. Do wieży, do wieży, do wieży.
I can't cut through all of them. Maybe I can distract them with this.
Dobra. Jak już nie masz obrony, to... Dobrze, warto patrzeć na tą grę, gdzie kto jest, bo tak jak tu zauważyłem go z daleka, do tego mogłem niego rzucić, jeszcze w heada dostał. Jeszcze nie mogę? No. Wow. Trochę ich zniszczyłem. Dobra, lecimy do wieży. O kurde, wszystko się zawala. Wow, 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 wow. Jesteśmy! Jesteśmy w wieży, dobra. Jest tu Frodo.
Let him go, or I'll have you orc scum!
Jest coś ciężki do pokonania, ale wiem, że teraz można go. Jeszcze? Aha, bo teraz już przypomniałem, jak go trzeba. Bo jego trzeba ogłuszać. Pięknie, pięknie dajesz, dajesz sam.
Pięknie Sam. O to chodzi Sam. Dobrze, dobrze, Sam jedziesz z nim. Pięknie. Ajajajajajajaj. Pięknie. Jeszcze? No, no, dobrze, żeś uciekł. No ja cię nie przytrzymałem tego. Jeszcze cię dobiję. Pięknie, Frodo. Frodo.
Sam! Come on, Mr. Frodo. I know the way out of here.
A ten spieprza.
Thank you, Sam. We're close to Mount Doom now. Just a short way more and you'll that.
Pięknie. Sam se poradził. Teraz statystyki by się przydały. Zobaczymy, jak się nam udało, bo dużo orków pokonaliśmy. Więc zobaczymy. Pokonanych orków nieźle 34. Pokonanych orków dobrze 40. Pokonanych orków znakomicie 27. I pokonanych orków idealnie 17, dzięki czemu daje to nam znakomicie dodatkowe 3000 punktów doświadczenia. A więc można coś kupić. Siódmy poziom! No to z szóstego pierwsze. Z piątego może. Mura cienia. A to ostrze lepsze, tak. A, to źle, że kupiliśmy, ale dobra. To są zaszczyty sztylety. Dobra. Większe PZ. To też. Dobra, idziemy dalej. Tego nie chcieliśmy. Punkty zdrowia trwale. Pyk, to... No dobrze. Teraz chyba już na nic nie mamy też. Dalej brakuje też nam na to. No dobrze. Ale więc... Misja nawet poszła gładko, sprawnie. Więc do zobaczenia wszystkim w przyszłych odcinkach. Już niedużo ich zostało, już niedługo kończymy grę. Więc do zobaczenia. Pozdrawiam was serdecznie. Cześć.